Dzień dobry, Ogród Marzeń. Witam serdecznie. Wbijam pręta dla rośliny, która po raz pierwszy chce zakwitnąć w naszym ogrodzie. Kupiłam ją w ubiegłym roku, nie, jeszcze wcześniej, ale dotąd nie miała kwiatów. To jest bardzo ciekawa roślina, nazywa się tojad różowy i kwitnie sierpień, wrzesień. Wrzesień się kończy, a jemu zebrało się na kwiaty, ale bardzo się cieszę, ponieważ będę mogła zobaczyć, jak te kwiaty wyglądają nie na obrazku, nie na cudzych filmach, a u siebie w ogrodzie. Dlatego go podwiązuję, ponieważ jest dosyć wysoki, ma tylko jeden pęd, ale za to w każdym kąciku i tutaj na końcu są już pąki kwiatowe. U nas nie zapowiadają przymrozków, więc liczę na to, że kwiaty się pojawią. Ma mieć różowe kwiaty. No i jak na razie wszystko się zgadza, ponieważ zazwyczaj wszystkie tojady, zwłaszcza te takie ciemnofioletowe, kwitną raczej wiosną, w czerwcu, w lipcu, natomiast ten właśnie o różowych kwiatach kwitnie jesienią. To jest taki jesienny kwiat i, i, i pięknie tutaj na razie wszystko się prezentuje. Tu jest piękny oczar pośredni. Oczar teraz nie kwitnie, ale już wiem, że zimą będzie miał dużo kwiatów. Na razie jeszcze nie. Zaś tutaj w środku i z boku wysiała się werbena. Być może ja ją sama wysiewałam, a nie mam pojęcia. Ta w środku rośnie dosyć fajnie, natomiast tutaj te pędy z boku troszeczkę się przewróciły i chciałabym ją przywiązać, ponieważ to są bardzo ładne kwiaty. A gdy kosimy kosiarką, no jest tutaj troszeczkę niewygodnie, bo mówiąc krótko, no te pędy przeszkadzają. Może mogłabym ją tutaj tylko tak oprzeć o te gałęzie, ale, ale nie, jednak po prostu przywiążę. Tutaj ten pęd też, ten mi się też gdzieś wyswobodził i tutaj jeszcze są te pędy. No tak to już jest, że w ogrodzie ciągle trzeba coś podwiązywać, przywiązywać, no bo rośliny tego potrzebują. Werbena jest dosyć wysoka, jak rośnie w dużych grupach, to ona ma takie sztywne liście, szorstkie w zasadzie i bardzo łatwo tutaj łapie się różnych roślin i trzyma się w takiej właśnie kępie. No ale czasem zdarza się tak, że gdzieś sobie tam po boku opada. Wygląda prześlicznie, oj, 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 pszczoły przylatują, motyle też, motyle bardzo lubią werbenę. Ona ma zapach taki bardzo delikatny, bardzo przyjemny, dlatego bardzo się cieszę, że do mojego ogrodu dołączyło w sumie o wilku mowa. Już jest jeden motyl, przepiękny. E, e, <laughs> I bardzo się cieszę, że do ogrodu dołączyłam kilka innych odmian różnych werben, między innymi krzaczastą, sztywną, oszczepowatą w różnych odmianach, ponieważ mają różne kolory. Ma być niebieska, ma być różowa i ma być też fioletowa. Chciałam też kupić białą, ale biała już była niedostępna, więc kupię wiosną następnego roku. Mam to już zapisane. No tak to już z tą listą jest, że wydawałoby się, że w ogrodzie roślin jest już bardzo dużo i może nie trzeba kupować. No ale jednak okazuje się, że jeszcze ta roślina by się przydała, jeszcze następna by upiększyła ogród, a jeszcze takiej się nie ma, a jeszcze o takiej się marzy. No i ta lista się tak jakoś tak wydłuża i wydłuża, no ale spokojnie. Roślin faktycznie jest już bardzo dużo i tak jak mówię, no werbenki podobają mi się dlatego, że właśnie mamy koniec września, a one wciąż przepięknie kwitną. Jeśli przymrozki długo nie nadejdą, to werbena będzie wciąż jeszcze zachwycała swoimi pięknymi kwiatami i będzie pokarmem dla motyli, dla pszczół i dla innych owadów. Kto mnie tutaj łaskocze? Mimi? Mimi? Róże, które przekwitły, ścinam, ale nie ścinam już całych pędów, ścinam tylko same tutaj kwiaty, ponieważ jeśli pogoda dopisze, a raczej chyba wszystko na to wskazuje, one jeszcze będą bardzo długo kwitły. A dlaczego mają nie kwitnąć? Gdy jest ciepło, niech jeszcze kwitną. To są róże wielkokwiatowe i rabatowe. Ja je zawsze bardzo nisko ścinam przy ziemi wiosną, ale one potem mi właśnie tak wyrastają wysoko. Miałabym szczerą chęć przyciąć te pędy, ale nie zrobię tego, chociażby z tego względu, że tutaj pełno jeszcze jest kwiatów, pąków kwiatowych, a chciałabym, aby ogród był kwitnący także w październiku, jeśli tylko pogoda nam dopisze. Co to znaczy dopisze? Czyli nie będzie przymrozków, nie będzie mrozu. Tutaj po tej stronie kamery, znaczy po mojej stronie prawej, po stronie kamery to lewej, jeszcze przepiękne pnącze, które kwitnie na czerwono w kształcie tulipanów. To bardzo ładne pnącze, ponieważ kwitnie od lipca do października. Odmiana nazywa się Duchess of Albany, bardzo piękne, czerwony i też taki bardzo ciekawy akcent w ogrodzie. Inne już przekwitły, a to właśnie jeszcze kwitnie.
To można robić w pochmurny dzień i deszczowy. Spoglądam z okna salonu na ogród. Pięknie kwitnące róże, werbeny patagońskie. Ja zdecydowanie piękniej i lepiej to widzę niż widzi to aparat, chociaż i tak kamera widzi też nieźle. Róże wciąż prześlicznie kwitną jeszcze w ogrodzie. Jest ciepło, no i jak widać wilgotno. To wszystko sprzyja roślinom, że rosną one bardzo dobrze. Nie było przymrozków, więc rośliny kwitną sobie w najlepsze. Żółty jesienny liść ślicznie wygląda na trawniku, ale nie za długo. Tym bardziej, gdy pada deszcz, robi się wilgotno i liście zaczynają szybko robić się brązowe, więc najlepiej na kompostownik. A jeszcze chwila, jeszcze momencik, będę te liście wykorzystywała inaczej. Na razie nie ma ich jeszcze aż tak dużo, ale gdy zaczną się pojawiać z różnych krzewów i opadać szybko, to wtedy będę zbierała i wykorzystywała jak co roku. A jak? No, zapraszam na moje filmy. Oglądajcie, zobaczycie. Robię tak od prawie trzech dekad i jak widać rośliny świetnie rosną, są zdrowe. Robię tak w ogródku warzywnym i warzywa rosną znakomicie. Z każdym rokiem są coraz piękniejsze. Docinam krawędzie trawnika i ścieżki, bo wydawać by się mogło, że jest już prawie początek października i trawa nie będzie rosła, bo zazwyczaj faktycznie tak było, że trawa zwalniała ze swoim wzrostem, hamowała i nie rosła. Ale w tym roku jest troszeczkę inaczej, jak to każdy rok zawsze jest inny. W tym roku jest tak, że mamy wciąż bardzo ciepło i w dzień, i w nocy. Dzisiaj trochę pochmurno, ale nie pada. Wczoraj padał deszcz, jest wilgotno na tyle, że tutaj dla trawy właśnie to wystarcza, ona rośnie i to rośnie, powiedziałabym, bardzo dobrze, prawie tak jak w maju.
Maliny jesienne, tutaj są maliny poranna rosa. Ja nigdy malin jesiennych nie wycinam jesienią, ponieważ gdy nie ma przymrozków, to one owocują do wyczerpania zapasów. Bardzo często zdarza się tak, że jeszcze w grudniu mamy pojedyncze owoce, a więc dobre i co? Teraz widać, że tutaj tych owoców jest bardzo dużo, więc dlaczego miałabym je wycinać? Zostawiam. Podobnie jest z czerwonymi malinami, również owocują. Zawsze wycinam wiosną i świetnie owocują, świetnie rosną, są zdrowe. No widać. Tutaj bardzo piękne. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia.